Kochani, wiem, że jesteście zmęczeni, ale wytrzymajcie cierpliwości. Kochani, na meczu piłkarskim kibice są na trybunach, piłkarze znajdują się na płycie boiska. Widzowie krzyczą, kibicują, dopingują, komentują akcje piłkarzy, oczekując na końcowy gwizdek i na zwycięstwo. Wreszcie pojawia się wielki okrzyk radości. Radości ze zwycięstwa. Zwycięstwo. Jesteśmy mistrzami. Przegrana drużyna natomiast schodzi z boiska w ciszy i milczeniu. W tę noc okrzyk zwycięstwa jest obecny w Kościele. Zwycięstwo. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zwyciężył. Chrystus triumfalnie powstał z grobu. Śmierć, zło, grzech pokonane w ciszy odchodzą, ponieważ nie ma już dla nich miejsca i nie mają żadnej mocy. Zwycięstwo drużyny piłkarskiej, radość z wygranej przenosi się zawsze na ulice miasta. Tym bardziej my jako chrześcijanie mamy się radować z faktu, że Chrystus pokonał śmierć. Z tego, że Jego zwycięstwo jest naszym zwycięstwem. Nie jesteśmy tylko przecież widzami na trybunach. To zwycięstwo jest także Twoje. Bez żadnych zasług staliśmy się zwycięzcami. Podczas Paschy żydowskiej dzieci pytały swych ojców, dlaczego ta noc jest inna od pozostałych. Dzisiaj również powinniśmy zapytać, dlaczego ta noc jest tak szczególna? Dlaczego pomimo zmęczenia, pomimo tego, że chce nam się spać po ludzku, przyszliśmy do świątyni?
Dzisiaj możemy odpowiedzieć: ta noc jest wyjątkowa, ponieważ Chrystus zmartwychwstał. Niebo się otwarło. Śmierć nie ma ostatniego słowa. Zmartwychwstały Chrystus kroczy przed nami i czyni nowe niebo i nową ziemię. Jeśli ta noc jest wyjątkowa, jeśli Chrystus zmartwychwstał, zapytajmy się, co nowego przynosi nam ta noc? Ta noc przynosi nam nową radość. Uczniowie Chrystusa napełniają się radością Pana. Zmartwychwstały przynosi nam radość. Nie tanią radość z rzeczy przemijających, ale przynosi nam radość, ponieważ na nowo staliśmy się Jego oblubieńcami, ponieważ Bóg na nowo jest po naszej stronie. Daje motywację do pokonywania i zwyciężania smutku. Wielu z nas na pewno ma powody do tego, żeby się smucić, choćby utrata bliskiej osoby, choroba. Ale pamiętajmy, że w Chrystusie ten smutek odnosi zwycięstwo. Zmartwychwstały ofiaruje radość, radość, która jest udziałem wszystkich bez wyjątku. Co więcej, przynosi nam zmartwychwstanie Chrystusa. Przynosi nam ono nadzieję. Niebo jest otwarte. Dokąd wszedł Chrystus i my tam również zmierzamy. Drzwi, które nam otworzył, już nigdy nie zostaną zamknięte. Dzisiaj spełniają się słowa Chrystusa: Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli tam, gdzie ja jestem. Zmartwychwstanie Chrystusa przynosi nam nadzieję, ponieważ Chrystus na wzór miłującego Ojca nie męczy się oczekiwaniem na powrót swojego Syna i oczekuje nas u bram nieba.
Teraz mamy pewne miejsce, dokąd zmierzamy, gdy zakończy się pielgrzymowanie na tym świecie. Zmartwychwstały Chrystus przynosi nam nowość. Ewangelista Mateusz mówi, że gdy ukrzyżowano Chrystusa, zatrzęsła się ziemia i było trzęsienie ziemi. Trzęsienie ziemi jest znakiem czegoś nowego. Rzeczy po trzęsieniu ziemi, budynki nie są już takie same. Także Chrystus czyni wszystko nowe. Wszystko odtąd już będzie nowe. Nowe życie otrzymujemy również dzisiaj przez odnowienie przyrzeczeń chrzcielnych. Bóg pragnie uczynić nas nowymi. Pragnie przyoblec nas w świąteczne szaty łaski. Trwajmy w nowości życia. Przyjmijmy prawdę, że Chrystus napełnia nas radością. Przyjmijmy prawdę, że nadzieja zmartwychwstałego wypełnia nasze serca. Przyjmijmy prawdę, że Chrystus zmartwychwstały odnawia nasze życie, nasze serca i nasze rodziny. On nigdy nas nie pozostawi. On zmartwychwstał. On żyje. Amen. Alleluja.